Witam, z tej strony The Penetrator. Wybaczcie, że nagrywam w takich warunkach, ale nie miałem gdzie nagrywać wstępu, bo wszędzie, gdzie mnie ludzie widzą, widz, widują, przepraszam, wypierdalają mnie. No i teraz nagrywam w takich warunkach, teraz będzie A S G. Odcinek nagrałem już o, bardzo dawno, na początku września nawet. Oczywiście jestem tak ubrany, bo nie mam w ogóle kominiarki. To jest oczywiście moja klatka schodowa. No zresztą gdzie mam siedzieć, no. To jest moja klatka schodowa. Ja tu mieszkam. Przejdziemy zaraz, pójdziemy do Dymciora i pójdziemy się strzelać u niego. A więc, no co, miłego oglądania. Pozdrawiam nowych widzów. No i to tyle. Zaraz się widzimy na strzelance. Widzę go. Kurwa, on się odrobinę ze mną bawi. Nie wiem, jak go obejdę od drugiej strony.
Hit! Kurwa, dostałem. No nic. Niestety ja już odpadłem. Teraz zmieniłem gogle, bo tamta maska mi się rozpada. Uff. Mam nadzieję, że się elegancko w niej prezentuje. Tam cały czas siedział i się tak z nim patyczkowałem trochę. Się patyczkowałem. To dużo. A tam mnie Dominik zestrzelił. Se taktyczny strzał zrobię. O, no tutaj. Ale kamerzystą chyba dobrym. Jakub cztery siedem kampi. Więc no co. Idę na swojego respa. Tak, trzymam tak w rękach dziwnie karabin. Strzelbę. Ostatnio dokonałem z nią ciekawych modyfikacji, ale one są wywołane moim debilizmem, bo w tym miejscu się lufa ułamała i odpadł przycisk, ale magazynek się luźno część, na szczęście trzyma. Czasami go muszę go wkładać, ale nie muszę cały czas. W miarę się trzyma, bo tu się ułamało z mojej winy, bo się wyjebałem jak debil. I musiałem to skleić. Ale strzelba jest sprawna. Tu już są luzy. Wiadomo. Ślady użytkowania obecnie tu są. To jakiś klej. Tu już jest porysowany. Może sobie pewien projekcik zrobimy w następnym odcinku. O, moja piękna. Kurwa. Ach, dobra, fetyszysto jebany. Teraz relacje wojenne. Zobaczmy, co się tam dzieje na polu bitwy. I jak żeście się bawili.
No jest to, maska mi przeszkadzała.
Z, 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 no.
No. Jest, widziałem ciebie, ale nie mogę nacelować. Już ten cały czas zostałeś pomiędzy tymi dwoma krzakami, ja spróbowałem nacelować. I później ja się zacząłem strzelać, jak już schodziłeś.
I ja się właśnie trochę się, się z Kubą bawiłem.
Ale...
Ale ty widziałeś mnie na bonie?
Widziałem cię, jak tutaj stałeś.
A ja siedziałem za tamtym drzewem.
Siedzę sobie, patrzę o Dominika.
Ej, cholera, gdzie jest Wojtek? Patrzę w lewo.
Kurwa, ja wiedziałem, że to...
O, Wojtek!
Ja wiedziałem, że to przegram, nie miałem z wami szans.
Ja się właśnie za tamtym drzewem się bez przerwy się z Kubą strzelałem.
Na... Myślałem, żeby iść totalnie tam na prawo i was tutaj, ale nie wiedziałem, gdzie dokładnie jesteście.
I ammo?
Zużyłem tylko to, co tu strzelałem, bo tak naprawdę to nic.
A to jeszcze z dwadzieścia pięć.
Dobra. I to już wszystko.
Jak to wszystko?
To wszystko z, z tej rundy.
Która jest godzina?
Bo nie powiedziałem, że z końca bitwy. Co żeś myślał? Taki prank mały. Dawid.
Ogólnie to Bartka strzelba jest tak dziwna, że no po prostu no nie wiem, gdzie mam strzelać i celować. Także będzie ciekawie. Spróbuję go znaleźć sposobem. Nie wiem jakim. Mamy dwie minuty. Ogólnie start. I będzie jakieś ym, może yy, hych, jakieś trzydzieści sekund na flagę, nie wiem, zobaczymy. Ogólnie jestem blisko flagi, także niczego się powinien nie bać. Jak szybko pobiegnę. Dobra! Odliczajcie start jak coś. I no wiesz sam. Już? <laughs> Kuba tam.
Chyba że no tu o to.
Abym puszczał na mordę, nie?
Nie macie stanąć.
Zamknij mordę i spierdalaj! Kurwa. O kurwa. Dobra.
Kurwa. To kulki nie chcą lecieć. No kurwa, no co jest z strzelbą jebaną? Kulki nie chcą podawać, to jest po... pojebane.
Do trzech dajecie, żeby było równo, że nie na przykład teraz ci nie zadziałało i tak
No.
Dawaj szybko ładowarkę, ja pierdolę.
zadziałało.
Ale tu było
Bardzo
Już nie ma kulek.
Masakra. Dobra, kochani, zmieniłem broń ogólnie. Ym... Dobra, jakoś tak. Zmieniłem broń.
Ale uważaj, bo to jest długie. Żebyś nie zajebał w jakieś drzewo.
Okej. Mam takie M, coś podobne do M szesnaście, przedni, lunetę, powiększenie razy chyba sobie dam. Czekaj! To widzę. O, ktoś gdzieś tam jest. Gdzie on jest? A, gdzieś po lewej. Widzę go, widzę go, widzę go. Dostał. Oh.
Shut up, clock in, and load up.
Żeby zostać niewykryty do końca. Bartek pewnie kampi.
Czekam na flagę. Dał flagę. Dał flagę. Pobiegniesz czy nie? Kurwa. O kurwa! O kurwa!
Co ty dostałeś?
W kask, ale się rykoszetło.
No.
W lewo.
Kurde, szkoda trochę.
No.
Żyjesz?
Weź kurwa.
Myślę, że nie.
Debil jebany.
Bo ja... Ja chyba tak. Dobra.
No.
Gotowi?
Start!
To będzie piękna bitwa.
Fajna jest ta górka po środku.
Mhm. Dużo pomaga. I dużo przeszkadza w jednym.
Mhm.
Trzeba o, o, odliczać ile sekund. Ile sekund do flagi?
To masz odliczenie. Na filmiku.
Dobra, pięćdziesiąt pięć. To do dwóch minut. O! Mało brakowało. I ja, ja nawet Kuby nie widzę. Tam w krzakach siedzi.
Ach, tak smarkam nosem jak pojebany menel. Którym oczywiście jestem.
Zmiana stron.
Dobra.
Bartek, wyłącz. No to.
Haha. Gotowi?
Włączyłeś filmik?
Tak. Ruchy.
Licz.
Gotowi?
Start!
Start!
Ile jest?
czterdzieści sześć. czterdzieści siedem. To nawet minuty jeszcze nie ma.
Minuta. Pamiętaj, że na dwie minuty masz ten.
No, flaga.
Witam bardzo serdecznie. Oczywiście bym was tak mocno wy wykochał w pupę. Nie ci powiem kiedy. Leć. Jeszcze trzydzieści sekund do flagi. Do końca.
Wcale nie było mi twarzy.
dwadzieścia sekund.
Dobra, już ten koniec się robi coraz lepszy.
dziesięć.
O. Dobra. Przedwcześnie.